Znowu to zrobił. Ledwo się zeszliśmy, a on znowu się nie odzywa. Boi się odrzucenia, więc zawsze zrywa znajomość pierwszy. A ja ciągle próbuję o niego walczyć. Jestem głupia.
Nie jesteś, Theo. Masz w sobie mnóstwo empatii. Próbujesz mu pomóc, choć sama przy tym cierpisz.
Dobra, będę lecieć. Dzięki, że wysłuchałeś mojego jojczenia.
Założę się, że nawet Donald Landy wsuwa czasem pudełko lodów i wysmarkuje trzy paczki chusteczek.
Jesteś totalnie najsłodszą osobą na świecie. Do zobaczenia, Brendan.
Hej, Brendan. Opowiesz mi jeden z twoich dowcipów?
Jak nazywa się jedyna słuszna racja w Night City? Korporacja.
Co to za dziewczyna, z którą gadałeś?
O, zauważyłeś ją? To Theo, moja przyjaciółka. Jest miła, wrażliwa i taka ładna. Lubię z nią rozmawiać. To przyjemniejsze niż wydawanie karmelowego latte.
Mam wrażenie, że ocenianie ludzkiej urody i wrażliwości trochę wykracza poza zakres twoich funkcji.
Nonsens, V. Gdybym nie umiał dostrzegać zalet, skąd mógłbym wiedzieć, czy polecić klientowi Daring Dairy czy Tianche?
Mówisz, że są ludzie, których lubisz bardziej niż innych. Wcześniej wymyślałeś rymowanki. Jesteś wrażliwy.
Oj, przestań już, bo się zarumienię. A to by znaczyło, że się przegrzałem i wysiadły mi bezpieczniki. Nic przyjemnego.
Tak właśnie myślałem. Trzymaj się, Brendan.
A może by tak... Eee, nie, nie, bez sensu.
To powiesz mi, o co ci chodzi?
O nic.
Dobra, nie chcesz rozmawiać, to nie.
Mhm, jasne.
Nie no, wariuję z tobą!
Aha, najlepiej krzyczeć to na mnie potrafisz, a o tym, żeby mnie gdzieś zabrać, to już nie pomyślisz.
あいつら、私たちを何だと思ってるの？ここがコーポプラザにでも見える？
Choćbym nie wiem, jak bardzo się starał, ni chuja.
じゃあなんでこんな堅苦しい生活をしなきゃいけないの？
警備料金。今年に入ってもうさんかいも値上げしやがって。
Narobisz sobie problemów.
私には小さな子供がふたりとビービーアクターを目指す夫がいるの。でもかかってください。